To jest już druga wystawa Dudy-Gracza. Zupełnie inne obrazy, zupełnie obrazy takie, których się na ogół nie zna, nie były reprodukowane. Całe cykle obrazów, które naprawdę robią wstrząsające wrażenie. My na ogół widzimy Dudę Gracza jako takiego karykaturzystę P R L-u. Natomiast tutaj jest zupełnie co innego i pejzaże, i takie cykle religijne, i takie cykle związane z odchodzeniem, mówię o śmierci. Warto i zachęcam wszystkich, aby to obejrzeli, bo to robi świetne wrażenie.
Druga odsłona Galerii Autorskiej Jerzego Dudy-Gracza miała być odsłoną intymniejszą, czyli opowieścią o tym, co dla niego jako dla malarza było najważniejsze, co go prowadziło. Obsesją ojca było przemijanie, był motyw śmierci. Dlatego ten motyw zajmuje centralne miejsce w naszej ekspozycji. Chciałam, żeby powierzchnia była w miarę jednolita, stąd są ściany pomalowane na ten sam kolor, na kolor, który lubił, nawiązujący bardzo do e, takiego klimatu muzeum. Ojciec uważał, że bardziej nadaje się do muzeum, że jest, jak to siebie nazywał, pacykarzem z Częstochowy i dinozaurem malowania, które już nikogo nie interesuje. Dlatego bardzo chciałam, żeby było muzealnie.